To nie samochód, to pan myślałem, że jadę wolno. Całą drogę się starałem wszędzie, to kurde, pod samym domem wziąłem go.
Gdyby ten kierowca jechał o sześć kilometrów szybciej, straciłby prawo jazdy na trzy miesiące.
dziewięćdziesiąt pięć na ograniczeniu do pięćdziesięciu.
Za jazdę o czterdzieści pięć kilometrów za szybko mandat to od trzystu do czterystu złotych. Policjant decyduje się na najniższy wymiar kary, jednak kierowca chce jeszcze większego obniżenia grzywny.
To nie samochód, to pan myślałem, że jadę wolno.
Całą drogę się starałem wszędzie, to kurde, pod samym domem wziąłem go.
Punkty karne ma pan jakieś?
No i pan to już nie chodzi, pan punkty, ja w pracy nie mam teraz jakieś tam w ogóle takie fuchy i teraz jeszcze dostanę mandat, cały ten kurs tego Wilna to zapłacę mandat. Tuż po zawodach, na osiem punktów mam na coś już koniec.
Tak to wygląda.
Cała moja robota do Wilna za darmo. Nie można nic zmienić, proszę pana,
No nie bardzo można. To i tak, proszę pana, jest ten niższy.
Mężczyzna jedzie nie swoim autem i nie ma przy sobie dokumentów, za co dostaje kolejny mandat, czyli łącznie będzie musiał zapłacić trzysta pięćdziesiąt złotych.
Żadnego dokumentu swojego pan nie posiada?
no zapomniałem, wracam pan z Opola, wziąłem samochód, jutro rano muszę go zawieźć do Wilna i teraz do domu jadę. To ten samochód nie mój w ogóle tylko nie czuję, no przecież nawet swoim dieslem jeżdżę, nie? Jeżdżę codziennie. Wstałem się o szóstej, wyjechałem tu przy własną dwunastej. Zrobiłem się tysiąc dwa kilometrów, no. Rano byłem w Opolu, z głową, wróciłem z Opola, na Okęciu zostawiłem samochód, wziąłem ten do prowadzenia, rano jadę do Wilna, żeby go odprawić. No. Wszystko uczciwe, jak pan proszę.
Dobra, piszmy. No ma pan oczywiście prawo do odmowy.
Odmowy przyjęcia mandatu.
Darmo jadę do Wilna, to zrobić na mandat. Ja dwanaście godzin jazdy. Tak to zawsze nie swoim samochodem, tylko pan. Ja widziałem dawno, dawno radiowóz, widziałem, się do domu.
Mężczyzna zna tę okolicę doskonale. Policjanci zatrzymali go kilkaset metrów od domu.
To tylko w życiu nie dostałem mandatu, no, zrobić. Codziennie jeżdżę po, po osiem razy. Dzieci do szkoły, wszystko. Przy robocie rano wziąłem. Pół łapię, żeby coś zarobić. W kolanach.
Policjanci wypisują dokumenty, a kierowca przyjmuje mandat. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.